Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński. 9 stycznia 1947 roku. Czwartek. Lodołamacze ciągle jeszcze płyną. Grubość lodu na Odrze dochodzi już do 40 centymetrów. Holowniki i statki w porcie staczają niesamowite boje, by przepchnąć się kilkadziesiąt metrów wśród kry i lodów. Tymczasem zapowiedziane przed miesiącem przez Główny Urząd Morski dwa lodołamacze do pracy w porcie i na Odrze ciągle jakoś nie mogą przybyć z Gdańska do Szczecina. Przyrzeczone przez Gdańsk lodołamacze czeka ciężka i długa praca. Poza umożliwieniem ruchu w porcie chodzi przecież o bezpieczeństwo mostów, gdzie musi być skruszona pokrywa lodowa i stworzone koryta dla łatwiejszego spływu kry. Na chodnikach wciąż ślisko. Gruda ze śniegu, jaka wytworzyła się na chodnikach szeregu ulic i placów, znacznie utrudnia poruszanie się na mieście. Gdzieniegdzie dozorcy domów posypali chodniki odrobiną popiołu i piasku. Zakład oczyszczania miasta zdaje się tego jeszcze nigdzie nie uczynił. Świadczy o tym doskonała ślizgawka na chodnikach przy Placu Niezłomnych przed Zarządem Miejskim. Dobrze byłoby namówić i przyzwyczaić dozorców do posypywania chodników przed domami mieszkalnymi, a zakład oczyszczania miasta przed gmachami publicznymi i domami zburzonymi. Chcesz, aby w Polsce było dobrze? Głosuj na trójkę. To Polska na Odrze. Stanisław Szydłowski. Trzy jak trzyletni plan. Pytacie, na kogo głosować? A lud już wybrał. Dymią fabryczne kominy. Lud dawno wybrał. Dźwięczą w kopalniach oskardy. Szumią turbiny, huczą maszyny i biją młoty i świszczą młoty. W rękach, co się palą do roboty, w rękach od pracy twardych. Wy się jeszcze zastanawiacie? Podaj cegłę. Gdzie jest cegła? Cegła w górę już wybiegła, z rąk do rąk stawiają ręce po cegiełce, po cegiełce, aż z góry zlatuje okrzyk wesoły, srebrzysty grom. Stop, chłopcy, stop! Gotowy dom. U Cegielskiego żelaza tonny i tonny stali. U Cegielskiego dymią kominy. Z hal wyjeżdżają nowe wagony i parowozy prosto na szyny i nowy pociąg szynami wali. Na tablicach cyfry kredą w półmroku migocą.
Brygada Grzywonia przekroczyła normę. 120%, 130%, 150%, więcej, szybciej, głębiej. Dobywa węgiel górnik Zagłębia. Pełne wagony, pełne platformy węgla idą na zachód. Drży pod węgla ciężarem w porcie szczecińskim kran. Brachu, wypełniliśmy plan, przekroczyliśmy plan. Oni wybrali już dawno. 3 jak trzyletni plan. Prawdziwie patriotyczny czyn to głos na listę z liczbą 3.